Tempo Płaza na własnym obiekcie podejmuje w ramach klasy B grupy Chrzanów drużynę A P dwadzieścia jeden. Tempo Płaza w bramce dwanaście Mateusz Kozyra, trzy Jakub Woźniak, cztery Szymon Ferdek, pięć Michał Paluch, sześć Mikołaj Szatan, siedem Mateusz Romanowski.
Kolei drużyna gości A P dwadzieścia jeden Chrzanów w bramce z numerem pierwszym Szymon Wróbel, dwa Paweł Baran, trójka Maciej Budka, z numerem czwartym Aleksander Trzeciak, pięć kapitan Marcin Kraus, sześć.
Natomiast sędzią głównym będzie Dawid Malczyk, a pomagać będą mu na linii Rafał Kubieniec wraz z Sebastianem Zającem.
Gospodarze tego meczu, którzy e, jako pierwsi będą mieć przyjemność kopnąć piłkę i to się właśnie e, dzieje. Liczymy na grad bramek.
Takie uroki Serie B, jak to można nazwać klasę B. Najniższy poziom rozgrywkowy, ale miejmy nadzieję, że poziom piłkarski będzie wysoki. Szansa dla drużyny A P dwadzieścia jeden, pierwsze celne uderzenie.
Toczone pod dyktando przyjezdnych, którzy właśnie wykonują stały fragment gry. Dobre dośrodkowanie i ratuje sytuację jeden z defensorów.
Będzie zdecydowanie mniej miała tych okazji. To jeszcze raz oglądamy świetną interwencję Ferdka po tym, jak w polu karnym wygrał
Poruszyłeś ten wątek pierwotnego terminu. No i też trzeba oddać gospodarzom, chociaż o tym może za moment, bo sytuacja do otworzenia wyniku. Rączka, pole karne. Ma komu odegrać piłkę, decyduje się na wycofanie, strzał, który mija bramkę.
linii gry, ale to wybicie również. Dobre przejęcie piłki przez ekipę Tempo Płaza. Uderzenie z dystansu, Wróbel z problemami. Inter...
Koszulkę kolegi.
Takie rzeczy w B-klasie. Mamy okazję dla A P dwadzieścia jeden. Rozpędzony zawodnik A P dwadzieścia jeden. Uderzenie broni Kozyra. Świetna interwencja po strzale Olafa Jarskiego. Gratulujemy i chwalimy teraz Mateusza Kozyrę, bowiem świetnie zachował się golkiper Tempo Płaza drużyny gości.
Po przewadze. Ale piłka nie jest sprawiedliwa, nie zdziwię się, jak gospodarze jako pierwsi zdobędą bramkę. Mają ku temu okazję. Dośrodkowanie nie najlepsze. No a ta poprawka, że to właśnie ten gracz wyszedł na boisko w wyjściowym składzie, ależ podanie Maciejowski może prowadzić A P dwadzieścia jeden, ale myli się fatalnie Maciejowski.
To jest duża szansa. Jarski, świetne podanie.
Kapitalne to podanie Jarskiego.
Obsłużony genialnym podaniem Jarskiego. Świetne przyjęcie piłki, idealne podanie w tempo. Maciejowski w sytuacji sam.
Nie trwało to jednak długo. Dobre zagranie na prawą stronę, tam jest Romanowski. Czterech piłkarzy w polu karnym, zagranie na piętnasty metr i to jest prowadzenie Tempa Płaza. jeden do zera, trzydziesta piąta minuta tej rywalizacji.
Dominik Sieprawski z numerem dziesiątym, strzelcem gola na jeden do zera. Mówiliśmy o przewadze A P dwadzieścia jeden, ale nie to jest najważniejsze na boisku. Najważniejsze są zdobyte bramki, a jako pierwsza w tym meczu trafia drużyna Tempo Płaza.
Traci piłkę Kawala. Olawiarski. Jest tam w szesnastce Maciejowski. Jeszcze rączka, szansa tym razem. Poprzeczka staje na drodze drużyny gości.
Jak nie Kozera, to poprzeczka, można by rzec. Fantastyczna sytuacja, wystarczyło lepiej przymierzyć piłka.
Tymczasem Romanowski, dociera piłka do skrzydłowego Tempa Płazy. Przy nim blisko jest Wojciech Tomal. Kawala powalczył. Powalczył i oddał strzał, ależ to jest rakieta i kapitalna bramka Tempa Płaza. Mówiliśmy, że sytuacje niewykorzystane lubią się mścić. No lepszego argumentu tutaj dla Państwa nie mamy, a Kawala zdobywa znakomitego gola.
Piękne trafienie, otóż to przed chwilą uderzał zawodnik A P dwadzieścia jeden. Fantastycznie Kawala wygrał pojedynek właśnie z rączką i przymierzył. Piękne to było uderzenie bez...
Ale wybijają piłkę rywale.
Wznawia od autu Domagała. Zagranie do Oczkowskiego.
Troszkę za mocno.
Sieprawski, jeszcze jest uderzenie i mamy trafienie na zero do trzech, bowiem Załuski wpisuje się na listę strzelców, a drużyna Tempo Płaza prowadzi trzy do zera. Wojciech Załuski z trafieniem, które było naprawdę efektem dobrej, szybkiej kontry. Po tym wznowieniu Domagały świetne zagranie Oczkowskiego i zagranie, które zagranie do środka, do Kaczmarczyka. Przytomne rozciągnięcie gry do lewej strony, sporo wolnego miejsca, zagranie do Sieprawskiego, Sieprawskie uderzenie cztery do zera, Tempo Płaza prowadzi po pięknej, składnej akcji zakończonej wykończeniem Sieprawskiego, który po raz drugi wpisuje się na listę strzelców. Świetna akcja, Sieprawski zagrał do boku, ale potem niepilnowany przymierzył i pokonał Szymona Wróbla, który już po raz czwarty kapituluje w tym sporo miejsca. Zagrywa do kapitana Krausa. Dobre zagranie w pole karne, Jarski uderzenie i po raz kolejny Olaf Jarski marnuje doskonałą, wyśmienitą sytuację, fantastycznie obsłużony podaniem przez Krausa. Bardzo dobra tej finalizacji, o której mówiliśmy, że stanowi ona spory problem dla A P dwadzieścia jeden. Załuski uderzenie! Blisko piątego trafienia Tempo Płaza do...
Kaczmarczyk głową.
No i teraz spójrzmy, bo będzie miało sytuację Jakub Maciejowski. Można kończyć akcję samemu. No ale chyba z takim celownikiem należy szukać partnerów. Tam jeszcze był grający z numerem jedenastym Trzeciak i myślę, że następnym razem trzeba go poszukać.
Świetna akcja. Dokładnie. Mam wrażenie, że Domagała w polu karnym powinien być jeszcze bardziej skuteczny, pazerny na to, by uderzyć na bramkę.
Może
Romanowski, dośrodkowanie piłki w pole karne, Oczkowski i właśnie Domagała z najbliższej odległości dobija piłkę i mamy trafienie na pięć do zera. Drużyna A P dwadzieścia jeden skarcona. Świetne rozegranie piłki, asysta Artura Oczkowskiego, trafienie Mariusza Domagały. Oglądamy jeszcze raz tą akcję. Świetne dośrodkowanie. Oczkowski zgrywa piłkę, niepilnowany kompletnie Domagała z najbliższej.
Pamiętamy trafienie Kawali, który teraz troszkę zaskoczony tym Wolania Wisła, to spotkanie Ligi Czwartej. No i w środę mecz drugiej Ligi Koszykówki, derby Krakowa, ale o tym zaraz, bo próba jest sytuacja! Ale jak to nie wpada do bramki?
Zaczarowana bramka Kozyry, bowiem tutaj już mówimy o stuprocentowej okazji kolejnej. Świetne zagranie Budki do wychodzącego na wolne pole Wielgusa. Następnie nasuwa się, jeśli chodzi o rzecz, która jest do poprawy w drużynie A P dwadzieścia jeden.
Dogranie.
Sieprawski, zagranie do Załuskiego, wychodzi z bramki Wróbel, dobra interwencja golkipera. Do boku, do Świdra. Odbiór Kaczmarczyka, Romanowski do Kaczmarczyka, Kaczmarczyk, zagranie do Romanowskiego, na spalonym zawodnik Tempa Płazy nie ma. Zagranie do Załuskiego, Kraus. Zagranie bardzo niecelne, wprost pod nogi grającego z czwórką Ferdka i zagranie, które daje asystę Ferdkowi, a Szyprawski strzela kolejną bramkę w tym spotkaniu. Tempo Płaza prowadzi już w osiemdziesiątej minucie sześć do zera.
Bardzo ładna asysta.
Bardzo dobra akcja. I świetna asysta. Ferdek po tym nieudanym podaniu Krausa bardzo pięknie, leciutko dośrodkowuje piłkę. Uprzedzony Wróbel, Sieprawski w polu karnym kompletnie niepilnowany. Kraus do Wróbla dokładnie.
Kieruje piłkę.
Tutaj nie będą forsować tempa zawodnicy jednej i drugiej strony. Natomiast proste straty po stronie A P dwadzieścia jeden.
Głowacz. Głowacz, poprzeczka. Odprowadzał piłkę wzrokiem golkiper A P dwadzieścia jeden. Zaczęło się to wszystko od straty pod własnym polem karnym.
Prosta strata piłki, Sieprawski odebrał futbolu.
Już wszystko w porządku z piłkarzem Tempa. Lewa strona, Peczyński. Ma troszkę miejsca, ładnie ograny rywal Peczyński. Czy to będzie gol honorowy? Na razie nie, bo skuteczną interwencją popisuje się Zdebik. No ale chwalimy za tą indywidualną akcję Peczyńskiego. Tutaj założona siatka rywalowi. Ciężko będzie w dziesiątkę zdobyć bramkę honorową, a Romanowski może podwyższyć rezultat.
Kaczmarczyk.
Czy to będzie bramka? Nie. Zepsuł świetną, dogodną sytuację. Kończy arbiter ten mecz sześć do zera. Tempo wygrywa, Tempo Płaza wygrywa z A P dwadzieścia jeden Chrzanów. Zwycięstwo pewne, przekonywujące, aczkolwiek nie przyszło ono łatwo, bo sytuacji dużo, zarówno po stronie Tempa, jak i A P dwadzieścia jeden Chrzanów, ale skuteczność, Julian, to chyba jest klucz do tego wyniku.